Cześć, witajcie z tej strony Gufi. A w dzisiejszym odcinku widzimy się w Dead by Daylight po długim czasie i jest ze mną kochany Szkocur.
Yo, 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 siemano.
Eee, wracamy do pięknej giereczki, do srania w gacie i innych takich po długim czasie.
Tak, ostatnio od... ostatnim razem jak odpaliliśmy tą grę, to rok temu.
Można powiedzieć, że nauczyliśmy się porządnie przeklinać.
I jak...
<laughs>
Tak, jed... w sumie to jedenaście miesięcy temu wrzu- był wrzucony ostatni odcinek z D B D. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. Nie wiemy totalnie nic o nowych killerach.
Ani kurwa, czy coś się pozmieniało, tak szczerze. Wiemy, że kiedy, w sensie graliśmy może z pięć, pięć miesięcy temu około chyba.
Jak była Samara.
Odpaliliśmy ostatnio.
Jak, jak, jak była Samara, to ostatni raz graliśmy.
Nie wiem, kiedy była Samara. Ja nie wiem, kiedy weszła Samara. Nie mam pojęcia.
Ja też nie, ale pamiętam, że Samara weszła i wtedy graliśmy.
No to wtedy jak weszła Samara, to, to graliśmy.
A to odpaliśmy chyba trzy gierki i się wkurzyliśmy i wyszliśmy.
Nawet nie tyle co wkurzyliśmy, ale jak zauważyliśmy, jak się kurwa wszystkie perki pozmieniały, to działa inaczej, to działa tak, to stwierdziliśmy, że nie chcemy się od nowa uczyć, <laughs> więc to pierdolimy. A potem się wkurwiliśmy, że właśnie nam się nie chce uczyć od nowa.
Tak.
Dobra, jeszcze mapa Myersa, no zajebiście. Ale fajnie mi chodzi ta gra. Boże, uwielbiam tego nowego kompa. Dobra, jak to się teraz grało?
Naprawiało się silniki. O, widać teraz, kto naprawia silnik.
Ta? Ej, a to jest akurat zajebiste. Ja się boję, że mi zaraz coś... Ja się boję, że to będzie Myers. Bo jest mapa Myersa.
Jak coś, to będę się darł.
A ja też, kurwa. Więc możecie powiedzieć, czy chcecie więcej odcinków z D B D. Ponieważ... E... Dobra, chuj, kręcę gena. Ponieważ jesteśmy skłonni nagrać. Ze względu na to, że możemy.
Trzy osoby na ten, kręcą trzy różne...
<laughs> Cztery.
O, cztery.
No. Ja nie słyszę killera.
Ja też nie.
I mnie to martwi.
Ghostface!
O kur... A jeszcze lepiej. Skrzynki użyję, będzie szybciej. Dobra, pamiętam jak się tutaj te...
Niszczy, zniszczy mi gena, zniszczy mi gena.
Pamiętam, że się spacją klikało, to dobrze. Ja mam połowę gena.
O, ulecz mnie, ulecz mnie, ulecz mnie, ulecz mnie ktoś. A?
Ja jestem daleko. Ja ci widzę. Biegniesz kurwa prosto do mnie. Ty chory pojebie, wypierdalaj. Idź w drugą. A, jesteś leczony, ja?
Ta, ale obserwowany też.
O.
Jestem narażony właśnie.
O, fuck, obojga jesteście. Ja kończę gena.
Dokończyłem.
Ej, ja ginę właśnie w tym momencie.
Chodź do mnie, chodź do mnie. Ty mnie widzisz? Nie widzisz mnie.
Nie. Idzie do was.
Ja się chowam w domku, mnie tu nigdy nie było.
Ja się podnoszę. Chodź, uciekamy od razu tam do domku. Tam na drugi koniec.
Dobrze to zrobiłem, co nie?
Tak. Jest ktoś goniony właśnie aktualnie. Tutaj był gen naprawiony prawie na maksa.
Dobra, zaraz się nie zajmiemy. Najpierw cię wyleczę. Chodź tu, kochanie, do mnie. A, prawie.
Ja zapomniałem, jak się w to gra.
<laughs> Ja też. Ale wiem jedno, na pewno dalej się nie umiem lupować, więc będzie śmiesznie.
Ja też nie.
Ja wiem, że ja zawsze byłem medykiem, ja zawsze biegałem i leczyłem. A potem sam się wypieprzałem.
No sorry za kota, jak go słychać. Idzie tu. Bo goni kogoś, goni kogoś.
Gonię, my za ten czas zrobimy sobie tego gena.
Przestał gonić.
Gonię cały czas. Bo widzę, jak biega. Wiesz co? Trzeba moją taktykę opracować.
Co?
No dobra, on leży.
O.
To jebać. O, podniósł.
Ma to, że blokuje geny.
O, o spoko, niech se ma.
Jak się odkładało rzeczy? A, nie można kłócać.
R.
O, tam jest.
Mógł nas widzieć?
To poszedł.
Zmienił się. Tego niewidocznego.
O, widzę. Był, jest w drugim domku.
Czemu ja go słyszę? Coraz to głośniej.
Też go słyszę.
Chyba że on ma jakiegoś perka.
Dobra, jeden gen. A, wyszedł.
Aha! No, to nieźle.
Może go wywaliło.
<laughs> Może być, że go wywaliło. Dobra, ile tego? O, dwanaście tysięcy bonusów, fajnie. O, nawet z jednej łezki nie biłem. No to nieźle.
O, tysiąc premii?
No dobra.
Co?
A nie sto?
Nie, tysiąc.
What the fuck?
Tysiąc P D premii.
Dobra, zróbmy tak, zróbmy cięcie, niech nas wczyta na meczu.
No, to jest super pomysł, więc widzimy się za niedługo. Dobra, widzimy się w następnej giereczce, moi kochani. Będzie...
S, S, S z tobą, S, Ghostface z tobą, S, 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 S.
Tak. <laughs>
<laughs>
Będzie ciekawie, mam nadzieję, że podoba wam się w ogóle materiał z D B D, bo jestem skłonny to nagrać częściej i bez szkocura, i ze, ze szkocurem. Nie będą tylko bez niego oczywiście e, killerzy, bo ocalałem też bym chciał sobie popykać, mam nawet taką chrapkę na ocalałego, co jest aż dziwne, bo ja zawsze to jednak ten killer, ale potem jak zagrałem raz killerem i się kurwa ze mnie śmiali i teabagowali, <laughs> to chciało mi się grać killerem.
Bardzo dziwne.
Autentycznie miałem taką sytuację właśnie jak ten, jak graliśmy wtedy, co nie? Ja sobie raz killerem pnąłem i tak kurwa teabagowały szmaty, że stwierdziłem, że już nigdy więcej nie zagram killerem.
Nigdy więcej nie zagram w D B D, popłaczę.
Ale ja to miałem trzecią rangę, a ja miałem długą przerwę.
Ale czekaj, że trzecią rangę, że tą najwyższą, czy...
No, tą, tą dobrą. Tą taką dobrą. O, ja pierdolę, to jest plaga. Plaga? Nie pamiętam, jak ona się nazywała.
To ta, co wymiotuje?
Tak.
To plaga.
No, bo byłem przy jej tym pierdolniku.
A ja ją właśnie widzę. Jest na środku mapy chyba, w tym wielkim domu.
Aha. Tak, widziałem ją. Ogólnie widzowie, przepraszam, jeżeli brzmi dosyć dziwnie, ale jestem chory, co mówiłem sobie na odcinku wczorajszym. Tak. We wczorajszym odcinku mówiłem, że jestem już chory. I po prostu nie, nie czuję się najlepiej. Ale, ale odcineczek prawilnie musi się pojawić, przecież nie będę robił przerwy po przerwie, kurwa. To było dosyć dziwne. Eee, a jednak mam chrapkę coś na te nagrywanko takie. Ja się boję robić gena samemu.
O, już żyga, już żyga.
Gdzie jesteś?
Ja już skończyłem gema.
Chcę do ciebie. No właśnie widzę. O, już wiem gdzie jesteś, idę.
Tu jest.
<laughs> O, chodź.
Ja już biegnę. O, wiem gdzie jesteś.
O, bo, o, pamiętam emotki.
Chodź na Chodź, chodź ten, chodź na, na środek, na pewno będzie jakiś gen tutaj. Żeby nie zostawiać...
O kurwa, ona jest na moje lewo. Goni.
O, widzę.
Ale chara. Wariatka. Siema.
Dobra. Naprawię tutaj gena.
Idziemy pomóc.
Na górze. Naprawiamy wszyscy, będzie szybciej.
Dobra, biegniemy, kurwa, co my się opierdalamy.
Bo ja mam sprinta.
Aha. Ja używam jeszcze skrzynki.
I musi, musi...
Ciekawe, czy ma barbecue and chili. Ale to daje, tak samo działa. Kozak.
Ja tu zaczekam sobie w rogu.
<laughs> Ja też o tym myślałem.
Albo nie, bo jeszcze zablokuje nas.
Nie zablokuję. Tu mamy wejście i tu mamy okno, stary.
Dobra, poszedł zdjąć.
Ona nie pomyśli, że tu jest dwóch debili. Chyba.
O, wiem, chodź tam naprawiać gena.
Tam?
Tam.
Ale że tam? Że ta...
Może ta.
Tam? Że, że tam?
Że tam.
A, że tam!
Potem tam.
<laughs> Dobra.
A potem tam po drugiej stronie mapy.
Chyba gruba jesteś. O, skoczyłem w ciebie. Byłem w tobie, rozumiesz? Dobra, bardzo źle brzmi. Tego pod bramą.
A, jak jesteś pełny zażygany, to nie możesz ten...
O, fuck.
A, cię leczyć.
O, wiesz co ci powiem? Jest dupa.
No, totalno.
On dopóki się jakby nie oczyści, to my mu nie pomożemy.
Nie żygaj, nie, nie.
A ona chyba nie zaraża.
Zaraża. Jak będzie naprawa gena, to będzie pluć w tym.
Aha.
Dobra, idę ją uratować.
Ja będę kręcił dalej. Ona idzie w moją stronę.
Dobra, biegnę.
Dobra, poszła gonić tamtą. Możesz iść. No my nie pomożemy jej, no bo kurwa. Jak ona nie umie się wyleczyć, to nie mój problem. Mam połowę gena, jak coś. W sumie ty widzisz, ile mam.
Kogo? A ja też będę zażygany.
Aha, przebiegła tu z nią. O ty! Obrzygała mi gena.
O! Pluję tym.
O stary, ale tu są dojebane krzaki. Schowałem się w krzaku, przyszło obok mnie.
Mnie nie widać w tym krzaku.
O.
Krąży cały czas obok mnie.
Nie wiem gdzie, więc nie wiem gdzie mam iść w ogóle.
Eee, obok tego gena, gdzie kręciliśmy. Pod bramą.
O, skrzynka.
O, tutaj chodzi. Szuka mnie.
O, widzę, widzę, widzę.
Ja, ja jestem w krzaku. Pomiędzy budynkiem a... a ruinami. Poszła sobie.
Latarka, dobra, wezmę.
Jeden gen jest obrzygany. O, tu jest totem. A ma niszczenie totemów. Więc muszę go zniszczyć. O, to jest kurwa piwnica, zajebiście.
Obrzygała tego gena?
Mm, tego, który kręciliśmy?
Już nie. Ale się niszczy.
Ale jest obrzygany nadal?
Nie, nie, nie.
To idę do ciebie.
Goni kogoś, więc chodź szybko.
Ta, wiem. O. Ej, fajnie w sumie tak wrócić po czasie.
No.
Do D B D. Widzowie, tak jak mówiłem, nie raz i będę to powtarzał.
O, jedna osoba właśnie kończy kręcić gena, my też zaraz kończymy kręcić gena.
Więc zostanie tylko jeden. Pięknie, pięknie. Dobra. Dawaj tam na lewo, na lewo, na lewo.
Mam nadzieję... Tu?
Na moje lewo, kurwa.
O kurwa, biegnie tu.
Właśnie dlatego mówiłem, tam.
A nie, goni kogoś.
Gonię, gonię cały czas tam jedną. Eee, aha, bo to jest zrobiony gen. Mm. Mam nadzieję, że ona teraz nie ma tych trzech genów obok siebie. Co to za czerwone? Ty coś... O, pan jakiś leży. Dzień dobry. Czymś panu pomóc? Pan jakiś taki czerwony.
Dobra, nadal się gonią.
O, coś mówiłeś?
Oj, wy, wybuchło.
Co to kurwa jest? O kurwa. Chyba się jej pokazałem. A nie widziała mnie.
O kurwa, żyga we mnie!
Idę ją ściągnąć.
Biegnij, biegnij, biegnij.
A jak tylko będę chory. O, dobra, jesteś bana. Dziwko. Leczę się.
Ona mnie zgubiła.
Ale chyba znalazła.
A, bo, tutaj, bo teraz to spację, no tak.
Wzięła to, że hituje jak żyga.
Rozumiem, rozumiem. Ja jestem fajnie w krzaku skampiony, stary. Nie no, te krzaki to jest coś pięknego tutaj. W sensie oczywiście dla ocalałego, dla niej nie. Ale ponieważ moja postać jest ciemniejszej karnacji. A, to ona cię zdejmuje już, dobra. O kurwa, ten gen jest obrzygany. <laughs> Wiesz co jest, co jest najlepsze? Jeszcze nie wisiałem. Ona ma... O nie, piwnica.
Kurwa.
Do dupy miejsce się kiwa.
Dobra. Ja muszę obczaić, gdzie są wszystkie geny. Tu jest jeden.
Jeden jest jeszcze obok piwnicy.
Widzę cię.
Ta? A ona...
Ta, ale tu, tu idzie.
Ja idę w kierunku piwnicy, stary.
Biegnij, biegnij.
O, tu jest jeden gen. A, są dwa obok piwnicy.
O, ktoś zdjął ją. Chyba, że to ty... Nie, to nie ty byłeś.
Nie, to nie ja. Ej, są dwa obok piwnicy. Ja kręcę tego jednego. I ona tu jest.
Słyszę.
<laughs> Nie mam, nie.
Dobra, pomogę ci kręcić.
Ona tu jest, stary. Ona ją do piwnicy niesie, prawda? Tak. I ona już umiera.
Dobra. Idę się ukryć.
Też tak sądzę. Ja jestem w krzaku.
Ja ją widzę i ona chyba mnie też widziała. Ale się ukryje w krzaku i mnie nie widzi.
Przyjdzie pewnie tego gena obrzygać.
Przeszła obok mnie.
No mówię, te krzaki są O P. Zniszczyła go. Ale nie opluła. Gonicie?
Przez to... Tak.
Naprawiam gena. Ja myślę, czy zaryzykować, bo jeszcze nie, nie wisiałem. Jeżeli ja się z nią pościgał. O kurwa, jebłem silnik. Ona i tak za tobą poszła.
Biegnie, biegnie za mną cały czas. O kurwa, co to?
Aha, typiara jebła mi silnik.
Miła ta plaga, bo widziałem jakąś e, szparę. Miałem akurat questa, co nie? Taką, żeby zebrać niebieską szparę. Bieg, idzie tam do was, idzie tam do was.
Mamy końcówkę.
Mam adrenalinę, więc jak mnie ściągnięcie, to będzie git.
Dawaj! Nice!
Uderzyła mnie. Kupa, kupa, kupa. No, goń mnie, goń mnie, goń mnie. Motherfucker! Wiesz co ci powiem? Mam cię w pupie.
Zdejmujesz mnie?
Tak? Mogę leżeć. Uciekaj, przyjacielu, będę pierwszy raz leżał.
A tam jest brama.
O, wisimy.
Nie wiem, gdzie ona poszła. Ona do bramy poszła, czy co?
Mm, ee...
A tutaj poszła!
Ona poszła na lewo ode mnie. Do tyłu. Lewy tył.
To poczekaj. Podniosę cię.
Wraca, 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 wraca. Idzie do bramy.
A czekaj, bo tutaj chłop otwiera.
Nie, wróciła! Poszła, chodź, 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 chodź. Poszła sobie. Spierdalamy.
Dawaj, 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 dawaj! O, o.
O kurwa.
Problem.
Otwieraj, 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 kolego, otwieraj! Dobrze, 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 dobrze. O, myślałem, że to jakoś... O, o, ty, zrobiłem jakieś osiągnięcie.
Ja też.
Publicznie rozgryzny jakiś generator główny w domu, coś tam.
Aha, czyli... Aha.
Aha. Jakiś...
Aha, okej.
A może ten domek to jest z nowego D L C po prostu. dwadzieścia dwa tysiące. Aha, nie dostałem żadnych tych. Aha, ale scam. <laughs> Jed-, jedna łezka tylko. Miałem tak, złoto, srebro, złoto, złoto.
Ja też.
sześćset punktów, B D i trzecie miejsce. Miałeś pierwsze.
Wyprzedziłem chłop. Wyprzedziłem chłopa o dwieście punktów.
No nieźle.
Ale ja więcej naprawiałem genów chyba niż on. Ej, aż zachciało mi się...
Ta plaga miała wstrząs. Śpiew ze cienia. Co? Że mieszkańcy ten świat kruki potrafią się z sobą bezpośrednio komunikować. W sto procent przypadków kruki dają ci wskazówkę wizualną, kiedy jesteś w zasięgu dwudziestu ośmiu metrów. Gorczy szmer. To potencjalny odczyt aury. Za każdym razem, gdy generator zostanie w pełni naprawiony, aury ocalałych w zasięgu szesnastu metrów od generatora stają się dla ciebie widoczne przez pięć sekund. Okej. Okej. Wezwanie pielęgniarki. Okej, no spoko. No spoko, widzowie. Wydaje mi się, że to chyba tyle będzie w tym odcinku. Dwie giereczki. Szybciutkie. Obie wygrane. No to kurwa. Odcinek mm, miodzio. Miodzio mi się wydaje. Jak myślisz, co o tym sądzisz, Szkocurze?
Myślę, że bardzo dobrze nam poszło.
Myślę, że myślę, że też myślę.
Myślisz, że myślisz, ale też nie myślisz.
Myślę, że myślę, ale myślę.
Jednak myślisz.
Ja.
O kurwa. Dobra widzowie, więc to było na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał. Jeżeli odcinek... Kurwa. Jeżeli odcineczek wam się spodobał, zostawcie taktyczną łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu pod filmem, czy chcecie więcej tego typu odcinków, czyli D B D, Majestica, online'a, cokolwiek takiego, czy może coś innego. Piszcie, jestem skłonny nagrać dla was bardzo dużo ilość rzeczy. Eee, więc to było na tyle. Trzymajcie się. Cześć, cześć. Pożegnaj się ładnie.
Bye bye.
<laughs> Yo.